Cześć ludzie kochane. Słuchajcie, ja tylko właściwie na chwileczkę, <clears throat> tak gościnnie. Ja wkleję link, prawdopodobnie tutaj nad głową, a może i tutaj, tutaj. I to jest link ze Stowarzyszenia Bez Śladu, w którym ja zresztą jestem. I tam jest film z plakatami ludzi zaginionych. Film niedługi, tam trwa 3 minuty czy coś takiego. Rzućcie okiem, może znacie zaginioną osobę, może gdzieś widzieliście kogoś. Rzućcie okiem, tam są numery telefonów, kogo powiadomić. Bo ja tylko na chwilkę. Zaraz mam zajęcie, może parę dni mnie nie być. To na razie tyle, trzymcie się i pomóżcie poszukać zaginionych. Cześć, miłej niedzieli i miłego weekendu, udanego weekendu wam życzę. Cześć.